Witam Państwa serdecznie, nazywam się Jerzy Boczoń i reprezentuję sieć wspierania organizacji pozarządowych Splot. Od kilkunastu lat zajmuję się standaryzacją, procesami standaryzacji i o tym będzie ta opowieść. A cóż to jest standaryzacja? To proces budowania i wprowadzania w życie pewnych norm, pewnych zasad. To próba znalezienia najlepszych rozwiązań dla realizowanej usługi. To również proces budowania warunków do spełniania tej usługi wszystkim tym, którzy usługę dostarczają. Obejmuje on proces planowania, wdrażania, badania jakości tej usługi, która jest wynikiem procesu standaryzacji. Dwa pojęcia wymagają wyjaśnień. Standard minimalny jest to zestaw norm i procedur, które w danych warunkach kulturowych i ekonomicznych dają podstawę do realizacji usługi na minimalnym poziomie. Przekroczenie tego standardu w dół powoduje nie tylko brak akceptacji społecznej, ale również zagrożenie dla wykonania samej usługi. I standard optymalny, który to standard gwarantuje najlepsze z możliwych w danych warunkach kulturowych i ekonomicznych zrealizowanie danej usługi. Przekroczenie z kolei tego standardu w górę powoduje nieuzasadnione koszty. W związku z tym obszar pomiędzy standardem minimalnym a standardem rekomendowanym określa możliwość podjęcia decyzji co do poziomu realizacji danej usługi w danym środowisku lokalnym. Zależy to oczywiście od skali danego zjawiska, od zamożności danej społeczności i od wrażliwości zarówno decydentów, jak i mieszkańców. Zastanówmy się zatem, jakie są korzyści z procesu standaryzacji. Po pierwsze, następuje swego rodzaju refleksja pomiędzy profesjonalistami i działaczami społecznymi nad daną sferą. Po drugie, zidentyfikowane zostają podmioty, które do tej pory świadczyły dane usługi. Po trzecie, ludzie zaangażowani w ten proces poznają się i zaczynają rozumieć swój sposób myślenia. I po czwarte, powstaje konkretny standard, według którego można zlecać usługi. Bardzo dobrym przykładem takiej inicjatywy z województwa pomorskiego jest Pomorskie Forum na Rzecz Wychodzenia z Bezdomności. Ludzie poznali się, powołali partnerstwo, zbudowali szereg standardów wyznaczających trendy w całej Polsce, a władza publiczna, wysoko ceniąc tą pracę, pozwoliła im działać w tej przestrzeni. Co umożliwia wprowadzenie standardu? Po pierwsze, daje szansę na merytoryczną ocenę oferty realizacji danej usługi. Po drugie, daje szansę na dobrą wycenę pojedynczej usługi. I po trzecie, pozwala na racjonalny wybór pomiędzy oferowanymi usługami.
Standaryzacja jest długotrwałym procesem podzielonym na cztery etapy. Pierwszy etap, budowanie standardu, polega na określeniu wszystkich ważnych elementów danej usługi. Drugi etap, stanowienie, polega na przełożeniu języka fachowego na język prawny. Trzeci etap, stosowanie, czyli wdrażanie w codzienny system funkcjonowania instytucji realizujących daną usługę, dotyczący zarówno kadry kierowniczej, jak i osób bezpośrednio spełniających daną usługę. I czwarty etap ewaluacji i weryfikacji pozwala na ocenę jakości danej usługi, danego standardu i ewentualne wprowadzenie zmian. Budując standardy, pamiętajmy o czterech zasadach. Zasada adekwatności mówi o względnej zgodności charakteru danego zjawiska z proponowaną usługą. Zasada elastyczności pozwala na zastosowanie rozmaitych działań, które w danej konkretnej sytuacji mogą sprzyjać rozwiązaniu danego problemu. Zasada ramowości pozwala określić pewien przedział, w którym normy i normatywy, wskaźniki mogą być stosowane, aby dane zadanie zostało wykonane zgodnie z pierwotnym założeniem. Oraz zasada spójności polega na dostosowaniu danej usługi do istniejącego systemu. Pewnym utrudnieniem w budowaniu i szerokim stosowaniu standardów może być inne rozumienie tego procesu przez administrację publiczną i organizacje pozarządowe. Badania wskazują, iż administracja rozumie budowanie standardów jako tworzenie norm prawnych określających pewne ramy realizacji usługi społecznej. Organizacje pozarządowe natomiast traktują standaryzację jako element etyczny, jako element budowania i realizacji swojej misji. Sieć Splot podjęła pracę nad dwoma bardzo ważnymi usługami. Jedna dotyczy przejmowania i prowadzenia szkół prywatnych, druga wsparcia rodzin zastępczych. Obie te usługi mają charakter innowacyjny. Budowanie standardów tych usług może pomóc w pełnym wykorzystaniu lokalnego potencjału i w pełnym zaspokojeniu potrzeb społeczności lokalnej w tym zakresie.